Siemano! Takim właśnie akcentem witajcie na nowym kanale Adamusus. Tak właśnie rozpoczynałem pierwszy odcinek na tym kanale i chciałem wam powiedzieć, że to nowy kanał, a więc dopiero się rozkręcam i chciałbym też bardzo was prosić od razu o pięćdziesiąt subskrypcji. Wiem, że to dużo, ale naprawdę was o to proszę. A więc proszę dać subika z dzwonem. No popatrzcie na tego kotka, on was tak bardzo prosi. Będziemy robić tu różne rzeczy, ale przede wszystkim grać. Będziemy grać w różne gry. Będziemy grać w różne gry. Takie jak właśnie Rocket League, Rayman, Czas na perełkę i Fortnite. Fortnite będziemy dużo grać, ponieważ aktualnie będą update'y z tego, co słyszałem, i za niedługo będzie nowy sezon. I wisienka na torcie to Fall Guys. I na dziesięć lajków wchodzi nowy wchodzi nowy odcinek z gry, jaką wybierzecie w komentarzu. Będę sprawdzać. Piszcie w komentarzu, co, w jakiej gry jeszcze mogę, w jakiej gry jeszcze by było fajnie, żebym zagrał. Będę sprawdzać, obie-, obiecuję wam, będę sprawdzać. No i to by było na tyle. Miłego dnia życzę i piąteczka elo. Do zobaczenia wkrótce. Sayonara.